Tylko loot sejfu. W dzisiejszym odcinku naszym zadaniem jest wygrać grę, używając tylko przedmiotów, które znajdziemy w sejfie. Pod ostatnim odcinkiem zostawiliście tyle łapek w górę, pobijmy ten wynik. Pamiętajcie, widzowie, o kodzie zakrzakYT w sklepie. Dziękuję wszystkim za wsparcie. A więc, widzowie, w dzisiejszym odcinku możemy grać tylko lootem z sejfu. I tak się składa, że lecimy na sejf Petera Griffina. Do czasu, kiedy nie otworzymy sejfu, możemy grać wszystkim, a ze mną jest Rafa i całkiem dużo innych ludzi lecących na miejscówkę. Siemano.
Siemano, siemano, ja tak się zastanawiam, czy lecieć na ten domek, bo jest tyle lotni wokół, że moglibyśmy zakrzak yy, lecieć na jakąś małą i dopiero odbić. Nie wiem, co ty o tym myślisz.
Ja myślę, że to jest bardzo dobry plan. Ja spadam sobie osobiście na jakąś stację benzynową. Ogółem nie wiem, czy tu coś znajdę, ale mam skrzynkę. Jak tam u ciebie?
No ja skręciłem na mój ulubiony domek. Najlepsza lokacja, lokalizacja w tym sezonie to jest właśnie ta yy, włoska? To jest włoskie? Tak, włoska, włoska miejscówka. Fajna, polecam wszystkim. Także zbijamy te beczki i lecimy do tajnej bazy pod spód, bo tam są moje ulubione bronie tak samo.
Ej, powiem ci, że ja zleciałem na tą stację, mam całkiem niezłe itemy, tak serio niezłe. W sensie ja to się cieszę najbardziej ze snajperki, bo zaraz mogę komuś wywalić w dyńkę, mam taką nadzieję, że to się uda. No i że ostatecznie to my zdobędziemy tego Petera, bo po- musimy pamiętać o jednym, Rafa. My musimy otworzyć safe, bo inaczej to nam z niego wszystko zabiorą i nie będziemy mieli czym grać.
Stary, a my musimy robić ten safe challenge. Przecież ja mam dużo lepsze bronie niż pewnie z tego safe'u. Z wami widzę, zobaczcie. Fioletowy Scarito mi wyleciał bez magazynka. A, bez magazynka. Następnie A W P i shotgun. No przecież bez sensu do tego safe'u w ogóle iść.
Znaczy, ja powiem ci tak szczerze, ogółem w tym sezonie sejfy są słabe, jeżeli chodzi o loot, tylko fajne jest tam to, że możesz te bronie zmieniać yy, na tej tabliczce, więc sejfy są tak naprawdę głównie po to, bo co my tam mamy? Skrzynkę, dwie i tak naprawdę nic więcej, więc yy, no ogółem lootu tam nie ma jakiegoś super, ale tak się składa, że ja widzę gościa, który leży. Mamy tutaj jakiegoś napoceńca, chłopie, dostał dynkę za W P, więc jest git.
Ja już do ciebie jadę, w razie czego ci pomogę. Co ciekawe, moneta dalej stoi. W sensie ten ziomeczek dalej żyje.
Ło, na mnie, sorry, sorry, że przerwałem, ale sto pięć za W P.
A... Okej, już w niego wjeżdżam i go, uwaga, rozjeżdżam.
Ty, powaliłem go.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Jest u ciebie.
Nie mam maców, yy, zero, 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 zero. Bomba leży.
Okej, ja to dobiłem tutaj tego gościa i biorę od niego koronkę, siemanko.
Ale wytłumaczy mi ktoś, jak ja pokonałem tego chłopa? Co on zrobił? Nie wnikam.
Ja wjeżdżam na chatę i ktoś tu chodzi. Ty, ktoś tu... Aha, to bot, dobra, myślałem, że to ziomeczek. Ale gdzie ten... Czemu ta bra- brama nie jest zrobiona większa, no? Wchodzimy na górę i ten gościu dalej pod nami chodzi. Co ciekawe, korony nie wziąłem, a ją podnosiłem. Zabierzmy sobie tutaj może całe leczonko. Ten pistolet nam nie jest potrzebny. Wyrzucimy sobie to tak. No i sprawdźmy, gdzie jest nasz Peter. Ty, gościu, gościu u mnie. A to jest bot! To jest bot, to jest bot, żartowałem, żartowałem.
Aha, dobra, Peter, Piotrek, dawaj tu Piotrka, ładujemy go.
Tylko jeszcze tutaj ktoś jest, uważaj na snajperki, bo wiesz, tu jeszcze ktoś musi być.
Ale mówisz, że będzie jakiś ziomek? No w sumie ja nie mam w ogóle H P, to jest tragedia.
Ta, są goście Ja, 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 jeszcze drugi do mnie bije gdzieś tam z dołu, nie wiem skąd. Możesz go eliminować, ja ich trzymam.
Dobra, no to ty ich przytrzymaj, stary, ja spróbuję nie zginąć od Petera, co może być trochę ciężkie, biorąc pod uwagę, że ja nie mam w ogóle życia, ale spróbujemy.
sto dziesięć zawki, ale szkoda, że nie wpadła głowa, tak szczerze. My y, dwa teamy, jeden żółty dom i jeden dalszy.
Dobra, spoko, ja już tutaj Petera nawalam. No, Peter, ty chłopie, nie tańcz. Co jest? Nie da się go trafić, jak on tańczy.
Ja widzę kolejnych gości. Ajajaj, prawie się udało, ale jednak nie.
Ej, ja nie dam rady sam z tym Peterem. Ja, ja ginę, stary, ja zaraz zginę.
No to musimy się może wymienić, co? Tylko goście tutaj patrzą za wupy do nas. Ja już go idę załatwić. Tylko gdzie on jest? Dobra, widzę go.
On tam na parterze łazi, ja go trochę obiłem.
Dobra, pa, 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 tak się to robi, zakrzak. Patrz, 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 patrz.
Dobra, mamy go, porobiony.
Okej, mamy. Biorę monetę, otwieram od razu sejf, żeby tutaj nie dostać jakiegoś trolla.
Dawaj, otwieramy sejfito, wyrzucamy wszystkie prze... Uuu, co jest? Nie, nie, to bot. Ej, co on mnie straszy? Odejdź stąd, bocie.
Ej, a czemu ten sejf nie jest otwarty?
Yy, a kliknąłeś? Otwieranie czy jak?
No właśnie, wydaje mi się, że tak. Zbierz tam te przedmioty, które tam były. W razie czego. Tutaj jest pompa. Zabieram ją jeszcze, póki wiecie, póki jeszcze nie mamy lutu. Ja bym jeszcze nie wchodził zakrzak, bo chyba trzeba ich pokonać na tym lucie.
Czekaj, stary, to zróbmy tak. Mówię w razie co, ja tutaj otworzę szybko, żeby cokolwiek z sejfu mieć. Bierzemy tą skrzynkę i mam pistolet złoty. Ej, dobra, jak oni tu wpadną, to ja ich zespamię i ich nie ma ogółem.
Ej, tylko ja mam trzydzieści trzy hapsa. Jest tam coś białego do leczenia?
E, bandaże, bandaże, bierz. Bierz te bandaże, stary. W ogóle najgorsze jest to, że w tym sejfie, nie no, jest shotgun. Weźmy tą pompkę i weźmy jedną A W P ogółem i nie ma tragedii.
Ja podnoszę awkę, zobaczcie, wymieniam ją na tą i... Ty, jest tu coś dla mnie w ogóle jeszcze oprócz tego?
S M G-ki, dwa kozackie S M G-ki.
Nie, S M G i pompa to jest. Musimy stąd iść.
Musimy, bo zaraz się wywalimy, więc zawijamy. Ja mam czterdzieści H P, a nie mam białego leczenia, więc ogółem jest nieciekawie, że tak to ujmę. Czy ja przeżyję?
Ja proponuję iść po chatach sta- <gasps>
Oh no! Mamy problem, mamy problem.
Dawaj, dawaj szybko, dawaj szybko.
Dobra, zdążę, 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 zdążę.
Wcale nie, wcale nie zginąłem od upadku, wcale nie chcę trollować, ogólnie jakoś życie mi się szybciej skończyło. Ale mam więcej niż zakrzak, zobaczcie. Dobra. <gasps> Jakbym zrobił to drugi raz, to już się chyba załamał.
Rafa, ty powinieneś zostać skoczkiem narciarskim, <laughs> tak mi się wydaje.
Wydaje mi się, że po jednym sezonie już bym, <laughs> wiecie, raczej już na ten drugi nie skakał. O, mam warzywka, ale to kapusta tylko. Kapusta, głowa pusta. Wsiadaj, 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 bo goście tu są, czaj. <gasps> No co jest grane?
Dawaj speeda! Szkoda, że to autko tylko nie, ten, nie jeździ tak jak w Rocket League'u prawdziwym. I czołówka z pociągiem, czołówka z pociągiem!
Ej, wszystko pod górkę, nawet pociąg, no co jest grane? Eee, gorzej, bo musimy coś mieć do leczenia, zakrzak.
Dawaj na fulla i zaraz będziemy się zastanawiać. Najwyżej ja cię podniosę, ty podniesiesz mnie. Damy radę. Ile masz H P?
I Mam na tą chwilę siedemnaście H P, siedemnaście H P, trzynaście, dwanaście, dziesięć. Dobra, uciekam już tak.
Czekaj, musimy być blisko siebie, bo to będzie styk, to będzie totalny styk. Dawaj bliziutko, bliziutko. Za mną, za mną, za mną, za mną, powolutku. Gin, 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 dobra, dwanaście. Ej, to, jak to się uda, to będzie najlepsze dojście do strefy w historii tego rozdziału.
Ale mamy ślurpa przed sobą. A nie wiesz, co się u mnie działo, że mi życie rosło? Dlaczego mi życie rosło? O jest, ja miałem jed...
Podnieś, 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 Rafa, podnieś, podnieś.
Ale to ten, do ślurpa miałeś dolecieć, gościu, no co jest z tobą?
Chłopie, ja tu trzy H P miałem. Ej, dobra, ty mnie dziesięć sekund podnosisz. Widzowie, no jest grząsko, że tak powiem.
No nie, bo tu mamy ślurpa, patrz, już będzie wszystko okej.
Jakby się udało, byłoby całkiem dobrze. Dawaj, klepa. Dobra, widzowie, chyba się uda. Znaczy chyba, bo to nigdy nie wiadomo. Bandaże, dobra.
Jeszcze jedna skrzynia jest, może ja ją teraz rozwalę. Nie ma... O, są bandaże, weź je.
A może ten odcinek powinien się nazywać yy, dwadzieścia cztery godziny w strefie challenge. I w ogóle to są beczki, dawaj je. Ej, a tu są jakieś napocone chłopy chyba, co? Tak to trochę wygląda. Przekotwiczkował do niego, o, sto dziesięć! Ale ta W P jest piękna.
Ten jeden schodzi w dół.
Ta, on ma medalion. Ta, ma? Czej, on się czymś leczył.
On może nie będzie miał maców, dawaj go tutaj, tylko żeby tutaj jakiejś awki nie dostać, bo to by było przykre.
Żeby jakiejś awki nie dostać. Ej, czy co mi ognisko zga... Aha. To ja dołożyłem, a ono zgasło. No pozdrawiam. Jesteśmy otoczeni przez złote kółka.
Zau... Właśnie miałem powiedzieć, żebyś zauważył, że y, wszędzie tam, gdzie nie ma nas, to są medaliony.
Ej, ja proponuję tego gościa przy... Czekaj, przytrzymać? To była głowa. Aha, ja dostałem. No ja dostałem snajperkę. No nie wytrzymam za chwilę, nie?
Trzeba uważać, bo oni podjeżdżają chyba.
sto dziesięć za W P, sto trzydzieści cztery biało ma. Ten chyba biały skin to był.
No będziemy ich trzymać, będziemy ich trzymać jak tylko się da. Uważaj, bo oni, wiesz, teraz awkę na pewno chcą, chcą w nas wystrzelić.
Ta, zapewne jest tak jak mówisz, dawaj ich.
Dojeżdżacie?
Ej, czy on przypadkiem nie ma biało?
Ej, gościu jest pod nami gdzieś. Słyszę... O, jest tu!
A, za tobą, za tobą, za tobą, a ja przeleciałem kotwiczką.
Ej, uwaga na mnie.
On jest przy strefie.
Okej, ja już wychodzę do ciebie.
Jego kolega przechodzi. A, mocni są. Ciężcy przeciwnicy.
Nie no jak, oni po prostu... Ej, a drugi wychodzi na górę, uważaj od góry, uważaj od góry.
Co ty mówisz? A to nie inny team? To, to... Czekaj, co? Daj mu pompę dwadzieścia osiem. Daj mu pompę dwadzieścia osiem.
sto dziesięć, sto dziesięć, ale są kolejni u mnie.
Ja mu do boksa wbijam zero. Leży, dobra. Medalion będzie dla ciebie, stary. Bie, bierz sobie medalion, jakby coś.
Dobra, już biorę kotwiczkę i wjeżdżam do ciebie.
Yy, wbił mi do boksa, nie wiem, czy ten medalion leży. Leży jeszcze medalion. Ja, ja ci go zabiorę i... O, dobra, masz. Jest ogółem ciężko. Ci goście są mocni. Dobrze, że mu dałeś tą A W P. Tak powiem ci, bardzo dobrze.
Ty, bo od góry. Co jest grane?
Rafa, to jest dwójka na poceńców. Yy, widziałem po skinach, uciekamy kotwiczką. Ale ja tak powiem ci, że mam wrażenie, jakby oni grali w trójkę, bo to były trzy takie same skiny. A może my gramy trio, a nie wiemy, co?
<laughs> Nie wiem, ale mi się wydaje, że wszyscy grają przeciwko nam, że my jesteśmy tą drugą drużyną do ataku, a wszyscy, wiecie, tak sobie czekają i czekają.
Niestety odnoszę identyczne wrażenie, to jest trochę dziwne. Siedem osób do końca meczu, to jest szczęśliwa liczba, więc wiecie, co to oznacza, wygrywamy.
Oznacza to też to, że pasuje iść do strefy, bo pewnie później będzie problem z dojściem, więc chodź zakrzak.
Ta, znając życie, to będzie Wielki problem z dojściem do strefy, więc idziemy szybciej, zajmiemy i będziemy snajpili. Moim zdaniem najważniejsze jest to, że oboje mamy medaliony, bo dzięki temu nie musimy mieć żadnego leczenia yy, potek, więc to na pewno nam pomoże.
Najgorsze jest to, że jestem celem. Jeszcze czterdzieści dwie sekundy, więc oni znają dokładną naszą lokalizację i mam nadzieję, że to nie są ci z dwoma medalami, w sensie ci, co są tutaj z przodu, te dwa teamy, któryś z tych teamów.
Bardzo możliwe, że to jest dwóch gości, prawda? Którzy mają dwa medaliony. Tak chyba jest.
Ja tutaj w krzaczki strzelam, może akurat coś wleci.
Ty, no a ci z pleców, co się z nimi stało? Bo patrz, oni przejeżdżają. Aha, ale my tu strefy nie mamy, dobra, nie mam pytań.
<laughs> No tak, idziemy, idziemy dalej, idziemy dalej. To były tylko lekkie zwiady.
Ej, widzowie, dawno się nie stresowałem w meczu w Fortnite, dzisiaj się to dzieje. Naprawdę, bez trollowania, taki dziwny nie, niepokój jakby.
Ja cię kręcę, chłopie, jak się wystraszyłem. Jak się wystraszył, Rafa, ale zaraz im tutaj gwizdnie w czapkę, że im spadnie. Gorzej jak mi spadnie.
A tam tobie, pa, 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 pyk! No proszę bardzo, no i czapeczka, no i czapeczka, panie kapitanie.
O kim ty mówisz? Powaliłeś go?
No głowa za wupy, dawaj, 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 wjeżdżamy, rozjeżdżamy. Ja go tutaj podmieniam, pyk. Dobijamy ziomka, nie ma widzowie, krótka piłka.
A tu jest drugi, czy nie ma? Jest drugi też.
Ja, ja go będę spamował całkiem ostro, dwadzieścia osiem.
Biało, biało.
Leży, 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 leży.
Pięknie. I daj jakiegoś fraga. Ostatni dla mnie, ostatni dla mnie jakby co. Przynajmniej jeden.
Ale zobacz na to, powiedziałeś o tej czapce, mijają trzy sekundy, a gościu dostaje w czapę, więc to mi się podoba.
Dobrze, że nie powiedziałem ci, żebyś ty uważał na głowę, bo wiesz, jakby się to skończyło.
Czyli zostaliśmy dwa na dwa, na to wychodzi, okej. Jest to pojedynek dwóch drużyn, które mają oba medale, w sensie dwóch drużyn, które mają po dwa medale, więc to będzie ogółem mocna walka i najlepiej byłoby ich powalić za wupy. Bo wiesz, za wupki no to nie zdążą się uleczyć. Ej, ja mam tutaj na celowniku chyba jego boksa.
Ja zaznaczyłem, przechodzę dalej, żebyśmy mieli, wiesz, żebyśmy mieli strefkę.
A bo my strefy... Dobra, ja nie wiedziałem, że my strefy nie mamy i troluję.
Jest gościu tu w boksie, buduje się do góry.
Ty, no ja stoję za takim drzewem i będę tutaj patrzył. Pyk! No, co? Powinien dostać. Ej, to są te dwie napocone białe bohaterki. Jakby co, więc good luck.
Ale to może tylko, wiesz, może to tylko... Ej, nasza strefa, da... Aha, bo ona idzie w dół, co? Myślałem, że do góry.
I dobra, te ziomki przechodzą, musimy się mega teraz skupić, jakby co.
Okej.
Ty, Rafa, jak przegramy, to będzie na ciebie, nie? Jakby coś. Halo, co to ma być?
Właśnie oni idą zaraz tu pod nami. Nie no, wygramy na luzie.
Ja przechodzę kotwiczką, chytam się, dawaj do strefki.
Okej, ja ich tak wiesz, ja ich tu jeszcze troluję trochę. Przechodzę do strefy.
Ej, no ja mam strefę, ale oni mają H G, więc nie jest zbyt dobrze. Chyba, tak? Mają czy nie? Ale tu nie, no tu nawet nie można mieć H G, więc luz.
E, prawie dostał ode mnie, ale ma straszną przewagę i jest ktoś na blisko, bo mi pokazuje kroki.
Nade mną, prawda? Chyba. Ta, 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 koło mnie, koło, ty, skrada się. Edytuję. O, sto dziesięć za wupy!
A, widzę, widzę.
Ale to było dobre, ale to było dobre.
E, spadł na dół, piętnaście.
Tylko oni mają medalion, pamiętaj. Ja mam pięćset cegły tylko. Mam nadzieję, że ta cegła uratuje nam życie w dzisiejszym odcinku. Najgorsze jest to, że jeden jest nade mną, drugi nad zakrzakiem.
No powiem szczerze, że wygląda to dla nas bardzo źle ogółem. Przelatuje kotwicą, o stary!
Ja się zatrzymam, ty ich obijaj. Obijaj ich teraz, a ja się zatrzymam i będę ich bił zaraz.
No gdzie jest ten drugi? Tam jest ten drugi! sto dziesięć za W P! sto pięćdziesiąt sześć! Biało! No nie, no sto pięćdziesiąt sześć!
Ale gdzie on jest?
Yy, za strefą. Czekaj, tam. Za kamieniem był, ale gdzie on jest?
O, trafiłem go z tego, z kotwicy, stary.
Chcesz mi powiedzieć, że on tam dalej siedzi? Co on robi? Le- leży! Jeden na, jeden na dwa jesteśmy.
Puuu, hopla! Aj, prawie go zboksowałem. Możesz podwalać, ty podwalaj, podwalaj. Ja będę się buildfightował z nim.
Okej, A W P, sto dziesięć za W P! No najlepszy snajper w Polsce, niepodważalnie. Kolapsuje, zginie. Nie, kotwicę ma.
No i...
Kotwicę ma.
Uh, nie, zakrzak. Przepraszam, ale to ja. dwieście siedemdziesiąt pięć.
Dwóch najlepszych... Dwóch najlepszych snajperów w Polsce. A teraz na ekranie pokazuję wam się kolejny odcinek z naszej LEGO przygody, więc klikajcie, oglądajcie, wbijajcie. Widzimy się w świecie LEGO.